Czy Jarosław Kaczyński naprawdę wierzy w to, że Prawo i Sprawiedliwość może kolejny raz wygrać wybory i samodzielnie rządzić? Wygląda na to, że tak. W ostatnich tygodniach relacje między PiS i Konfederacją bardzo się zaostrzyły. Nie dziwne, obie partie walczą w zasadzie o ten sam elektorat, natomiast stroną szarżującą, atakującą jest tu bez wątpienia PiS, a raczej jego szef, jego prezes Jarosław Kaczyński. Dziś Kaczyński powiedział wprost, że nie widzi możliwości koalicji z Konfederacją, chyba że Sławomir Mentzen zmieni swoje poglądy, które Jarosław Kaczyński określił mianem darwinizmu społecznego. W odpowiedzi Sławomir Mentzen wymienił w cudzysłowie osiągnięcia Prawa i Sprawiedliwości, jak jego zdaniem sprowadzenie do Polski setek tysięcy islamskich migrantów, wprowadzenie Zielonego Ładu i inne równie negatywne rzeczy. I podkreślił, że w jednym prezes ma rację, PiS i Konfederacja są po dwóch różnych stronach barykady. Pytanie, czy to tylko takie rytualne deklaracje, żeby złowić więcej w tym samym stawie, w którym łowią obie partie, czy rzeczywiście jest to takie nakręcanie spirali, z którego będzie trudno się wycofać, a potem Prawo i Sprawiedliwość będzie mogło oskarżać Konfederację o zdradę, ponieważ nie chce tutaj iść w koalicję na warunkach dyktowanych przez Prawo i Sprawiedliwość. I pytanie, jak na to zareaguje ośrodek prezydencki, który jednak buduje szerszy sojusz z Konfederacją, ale także innymi środowiskami. Po cichu, ale konsekwentnie.